Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. To są święta, kiedy przeżywamy największą tajemnicę wiary, że Bóg stał się człowiekiem. Stało się to w Betlejem przed ponad 2000 laty. Tajemnica, która do dzisiaj jest dla nas wszystkich niezgłębiona, ciągle inspirująca, ale przede wszystkim ciągle przemawiająca tak samo, tylko w zależności od okoliczności, od roku, nacechowana jest ciągle nowymi akcentami i zmusza nas w jakimś sensie takim najlepszym do spoglądania do duszy swojej, do spoglądania na drugiego człowieka, tak jak chce tego Jezus Chrystus. To święta, kiedy rozpoczynamy je przez Wigilię, przez tą wyjątkową wieczerzę, która gromadzi wszystkich, powinna gromadzić wszystkich najbliższych rodzin z naszego sąsiedztwa. To święta, które przez tę Wigilię, przez takie właśnie czuwanie mają szansę nas przemienić. I kiedy składamy sobie życzenia, łamiąc się opłatkiem, my też chcielibyśmy się dołączyć do tych życzeń. Nasza diecezja koszalińsko-kołobrzeska, która czeka na nowego biskupa tej diecezji, żyje w dalszym ciągu tym podstawowym i bardzo ważnym wydarzeniem, jakim jest Boże Narodzenie. Żyje i chce się dzielić. Dlatego ja przyłączam się do wszystkich składających życzenia, do wszystkich, którzy w tym momencie będą patrzeć na siebie jak bracia i siostry. Tego pragnie Jezus Chrystus. Miejmy dla siebie nie tylko w ten wigilijny wieczór, ale również przez cały nadchodzący rok 2026. Najpiękniejsze możliwe w naszym sercu uczucia. Uczucia dobroci, życzliwości, tolerancji i kompromisu. To są dary, które przynosi nam Pan Bóg, które czasem przerastają nasze możliwości. W życzeniach zawieramy również to, co jest pragnieniem nas wszystkich, nie tylko pojedynczych osób, nas wszystkich. Wszyscy w wymiarze publicznym, społecznym bardzo potrzebujemy pokoju, pojednania. Jesteśmy zmęczeni sporami, awanturami i kłótniami, które są właściwie obecne wszędzie. Boże Narodzenie sprawia, że dobrze je przeżywając, możemy te spory ugasić, możemy konflikty zakończyć, możemy zrezygnować z wojny. To są życzenia, abyśmy uwierzyli w zwycięstwo miłości Bożej nad ludzką słabością i ludzką złością, ludzkim grzechem. To są życzenia, w których zawieramy nie tylko swoją dobrą wolę, ale również pragnienie zaufania w opatrzność Bożą, w to wszystko, co sprawia, że jednak jesteśmy słabi, ale z pomocą Bożą możemy dokonać cudów. Tych cudów życzymy wszystkim Państwu, którzy będziecie świętować w wigilijny wieczór, wszystkim, którzy będziecie świętować w Boże Narodzenie i wszystkim, którzy będziecie spoglądać z nadzieją w przyszłość. Życzę Wam błogosławieństwa Bożego, łaski Bożej, daru pokoju i radości, które przyniósł Jezus Chrystus Nie tylko w betlejemskim żłobie, nie tylko w stajni betlejemskiej, ale przez całe swoje życie, a potem po zmartwychwstaniu. To jest tajemnica, która ciągle puka do naszych serc. Uwierzmy w Boga, który stał się człowiekiem. Uwierzmy w Jego dary i uwierzmy w to, że On pragnie nas wszystkich pojednać ze sobą. Chce nas widzieć braćmi i siostrami. Wszystkiego dobrego, błogosławionych dni nowego 2026 roku.